Leszek Szymowski. Zapraszam dzisiaj na drugi odcinek cyklu Ofiary Systemu, który robię w ramach swojego programu O co chodzi. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu historię pani Agaty K. Pani Agata no, nosi bardzo popularne nazwisko w Polsce. Pewnie się Państwo domyślacie jakie. I to właśnie nazwisko stało się powodem jej problemów. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzinie szóstej rano do mieszkania pani Agaty na warszawskim Mokotowie przyjechali policjanci. Przedstawili nakaz zatrzymania, zatrzymali panią Agatę, założyli jej kajdanki na ręce i zawieźli ją do policyjnej izby zatrzymań. Podczas drogi pani Agata się dowiedziała, że jest osobą podejrzaną o udział w grupie przestępczej wyłudzającej vat. Chodziło tam o konkretny łańcuch spółek, który miał stać za wyłudzeniami vat u. Pani Agata była matką samotnie wychowującą córkę. Mąż pani Agaty zginął w wypadku samochodowym wcześniej. Dlatego policjanci zadbali o to, żeby małoletnia córka pani Agaty miała opiekę na czas, kiedy jej matka będzie zatrzymana i zapewnili opiekę kuratora. No, pani kurator przyjechała na miejsce, pani kurator zajęła się małą dziewczynką i proszę państwa, pani kurator, w związku z tym, że nie było pani Agaty na miejscu, doszła do wniosku, że mm, trzeba odebrać dziecko matce, ponieważ matka jest tam oskarżona o bardzo poważne przestępstwa, jest członkiem grupy przestępczej i tak dalej. To, co ta pani kurator napisała, myląc słowo oskarżona z podejrzaną, z zatrzymaną i tak dalej, to już jest osobna, osobna historia. No w każdym razie wydała decyzję o zabraniu dziecka do domu dziecka i po kilku godzinach yy, mała dziewczynka w otoczeniu policjantów pojechała do domu dziecka, a pani kurator złożyła do sądu wniosek o zabezpieczenie, yy, tak zwane zabezpieczenie, czyli o to, żeby do czasu rozstrzygnięcia, czy mała może przebywać z mamą, yy, sąd umieścił tą dziewczynkę w domu dziecka. No, tak się zdarzyło tutaj, złośliwa polska biurokracja, że ze względu na wagę tej sprawy posiedzenie zostało wyznaczone w trybie natychmiastowym. Nie znam innej sprawy, w którym wniosek złożony rano jest rozpatrywany tego samego dnia. To nawet wnioski aresztowe czasem są rozpatrywane dopiero w kolejnym dniu. W każdym razie pani sędzia uznała, że tą dziewczynkę trzeba umieścić w domu dziecka na czas, do czasu wyjaśnienia statusu procesowego matki.
No, z tego wniosku jeszcze wynika, że może pani Agata zostać tymczasowo aresztowana, et cetera, et cetera. Pełna niepokojów o siebie i swoją córkę, pani Agata spędziła noc w policyjnej izbie zatrzymań po to, żeby następnego dnia stanąć przed prokuratorem i usłyszeć zarzuty związane z grupą przestępczą wyłudzającą vat. Pani Agata, no, będąca cała w emocjach, przerażona, nie, nie, nie wiedząca, co się dzieje z dzieckiem, oczywiście się do żadnych zarzutów nie przyznała. Prokurator poinformował ją, że będzie skierowany wniosek o zastosowanie aresztu tymczasowego, ponieważ za udział w grupie przestępczej, w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się wyłudzaniem vat u, to tam grozi albo osiem, albo dziesięć lat więzienia, w zależności od tego, jakie tam kwoty miały być wyłudzone. I pani Agata z taką informacją pojechała na drugą noc do policyjnej izby zatrzymań. I następnego dnia odbyło się posiedzenie aresztowe w Sądzie Rejonowym dla Warszawy Mokotowa, na które to posiedzenie przyjechał adwokat wezwany no, przez krewnych pani Agaty. I posiedzenie aresztowe zakończyło się kompletnym blamażem prokuratury. A wiecie Państwo dlaczego? Dlatego, że prokuratura się pomyliła i kazała zatrzymać nie tą panią Agatę, co trzeba. Jak się okazało, pani Agata no, ma bardzo popularne w Polsce nazwisko i prokurator nie zadał sobie trudu, żeby zweryfikować, czy ta pani Agata to jest ta pani Agata. No i pan mecenas sprawę o areszt tymczasowy wygrał. Pani Agata wyszła z, wyszła z aresztu dlatego, że w postanowieniu o przedstawieniu zarzutów był podany numer PESEL pani Agaty, który się nie zgadzał z jej faktycznym numerem PESEL, prawda? No bo adwokat znalazł, pokazał dowód osobisty swojej klientki i tak dalej. Uzasadnienie tego postanowienia jest dla prokuratury druzgocące. Sędzia nie miał innej możliwości w takiej sytuacji niż orzec, niż po prostu oddalić ten wniosek, zrugać tą prokuraturę jak burą sukę i natychmiast kazać panią, panią Agatę wypuścić. Pani Agata wyszła z budynku Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa przy ulicy Ogrodowej jako osoba wolna i natychmiast udała się do swojego mieszkania i nie zastała tam córki. W związku z czym zgłosiła się na policję, powiadomiła kogo się dało. Policja ustaliła, że mała dziewczynka została zabrana do domu dziecka, że jest postępowanie zabezpieczające wydane przez sąd. Pani Agata popędziła do sądu. Okazało się, że na początku nie chciano dać jej akt, szukała tego dziecka i tak dalej. Udało się namierzyć konkretny dom dziecka, w którym ona w którym ona, w którym ta dziewczynka przebywała. Pani Agata tam pojechała na początku, nie chciano jej wpuścić, były dyskusje z sądem, czy ona ma prawa rodzicielskie, czy nie ma. Okazało się, że sąd wprawdzie jej zabrał dziecko do domu dziecka w trybie zabezpieczenia prewencyjnie, ale nie pozbawił jej praw rodzicielskich, więc tak naprawdę tylko dzięki uprzejmości szefowej tego domu dziecka pani Agata się z córką zobaczyła. I teraz, kiedy to mówię, trwa przed sądem rejonowym w Warszawie walka pani Agaty o to, żeby odzyskać córkę, żeby uchylić durne postanowienie, na mocy którego córkę jej odebrano. I teraz tu jest ciekawa rzecz. Otóż <laughs> sąd tą decyzję wydał na wniosek pani kurator. Pani kurator, sporządzając do sądu wniosek o zabezpieczenie dziecka, czyli o umieszczenie jej tymczasowo w pieczy zastępczej, podała właściwe dane pani Agaty K., naszej pani Agaty, a prokuratura podała dane, dane nieprawdziwe, znaczy dane innej osoby. W chwili, kiedy mówię te słowa, przed sądem rejonowym w Warszawie trwa batalia pani Agaty o odzyskanie dziecka, które zostało jej zabrane nie dość, że bez sensu, to jeszcze wskutek skandalicznej pomyłki wymiaru sprawiedliwości. Sąd wyznaczył termin rozprawy chyba na kwiecień albo na maj, już nie pamiętam. Do tego czasu pani Agata widuje się ze swoją córką w domu dziecka. Ja komentarz do tej historii pozostawiam Państwu. Jak zwykle proszę Państwa o udostępnianie mojego filmu, o lajkowanie, o komentowanie dla zasięgu, a tych z Państwa, którym szczególnie podoba się to, co robię, to, co mówię, to, jak patrzę władzy na ręce, zachęcam do wsparcia finansowego, bo ten kanał istnieje tylko dzięki Państwa wsparciu finansowemu. Dziękuję kolejnym osobom, które dołączyły do grona moich patronów na Patronite. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają mnie, czy to poprzez zrzutkę, czy poprzez PayPala, czy poprzez przelewy na moje konto bankowe. Bardzo jestem Państwu wdzięczny, bo to, co robię, robię dla Państwa. Proszę o jeszcze. W niedzielę zapraszam też Państwa na moje spotkania autorskie. O godzinie piętnastej będę w Gdyni, o osiemnastej będę w Gdańsku. Szczegóły znajdziecie Państwo klikając na linki do wydarzeń na Facebooku związanych z tymi wydarzeniami. Są w opisie filmu. W piątek za tydzień będę w Piotrkowie Trybunalskim. Kto ma ochotę tam się ze mną spotkać, tego również zachęcam do poznania szczegółów, klikając w link. Na koniec, jak zawsze, zachęcam Państwa do lektury mojej książki pod tytułem Operacja Okrągły Stół. To jest książka, która pokazuje, w jaki sposób przy okrągłym stole i przed okrągłym stolem, stołem stworzono ten system polityczny w Polsce, w którym żyjemy. Ten straszliwie zabagniony, dziadowski, postkomunistyczny system, którego ofiarami padają zupełnie niewinni ludzie, tacy jak opisana dzisiaj pani Agata K. Niebawem ukaże się nakładem wydawnictwa Capital Book moja książka Fundusz Zbrodni, dotycząca kulisów afery Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. Zachęcam Państwa do zamawiania tej książki, zachęcam Państwa do lektury. Do zobaczenia.